Witam Was w kolejnym odcinku girlTALK. Przed Wami Justyna z dziesięć minut spokoju. Justyna, bardzo Ci dziękuję, że do mnie przyszłaś.
To ja dziękuję za zaproszenie. Cześć.
My już tutaj sobie zaczęłyśmy powoli rozmawiać i się rozgrzewać, bo mam do Ciebie trochę, Justyna, pytań.
Super.
A, a dlaczego? Bo powiem Tobie tak, robiłam mały research oczywiście, kim jesteś, co robisz.
No, dobra, dajesz. <laughs>
<laughs> Oczywiście pojawił się tutaj cały wątek, jeśli chodzi o Twoją wcześniejszą pracę w mediach. Teraz już jesteś pełnoetatową youtuberką, influencerką. Ale też nie ukrywam, że trafiłam do Ciebie przez moje koleżanki, które są już mamami, ja jeszcze nie, więc pewnie ten content może do mnie tak nie, jakby nie, no przyznaję się, nie przemawiał, nie śledziłam, ale każda koleżanka, jaka ma dzieci, mówiła mi: Justyna, dziesięć minut spokoju, Justyna, dziesięć minut spokoju, a już jak były Twoje urodziny niedawno gdzieś, dziesięć minut spokoju, to stwierdziłam, dobra, muszę się odezwać i z Tobą porozmawiać i wtedy jakby przemycę swoje pytanka, ale też pytanka moich przyjaciółek, e, które na pewno na maksa się jarają, że tutaj jesteś, więc pozdrawiam wszystkie moje dzieciate koleżanki.
Aha. No, kumam. O. <laughs> Super. Ojej, to ja też pozdrawiam, e, pozdrawiam koleżanki, ale widzisz, to jest przykład na to, że trafiam do dobrej grupy docelowej, czyli wszystko się zgadza.
<laughs> O. Mhm. No dobra, i powiedz, jak do niej trafiłaś, jak to się stało, że były te media, bo też moi odbiorcy na pewno by Cię chcieli bardziej poznać, więc opowiedz, jak to było, gdzie byłaś, czyli ten medium i co dalej.
Dobra, już opowiadam, już opowiadam całą historię. E, otóż pracowałam wcześniej w telewizji muzycznej, która się nazywała Viva Polska. Jeżeli ktoś jest mniej więcej z naszych roczników, chociaż no też mówię, że z naszych roczników właśnie, to pewnie kojarzy.
Ale ja kojarzę, ja, no.
E, po szkole wtedy się przychodziło, włączało telewizor i się odpalało Wiwkę. Jakieś imprezy to też Wiwka, na siłowni była Wiwka. E, I e, widziałam na studiach, to był drugi rok bodajże, albo trzeci, e, leciało na T V N-ie, leciały takie spoty e, zapraszające na casting właśnie do programu, e, do telewizji. A że ja zawsze miałam takie skłonności aktorsko, prezentersko, wokalne, to sobie myślę, a co mi szkodzi, pójdę. No i tak poszłam z przyczajki na ten casting. Okazało się w ogóle, że go wygrałam. Byłam w ciężkim szoku. Razem ze mną wygrał go taki bardzo fajny chłopak Michał. I dołączyliśmy do ekipy stacji Viva Polska. I tak się pięknie złożyło, że w stacji Matce przepracowałam no jakoś prawie dziesięć lat. Więc naprawdę kawał czasu, bardzo pięknie to wspominam. W ogóle to była dla mnie idealna sytuacja. Jestem na studiach, dostaję robotę, mam swoje pieniądze, mieszkam w Warszawie, więc naprawdę no żyć nie umierać.
Mhm.
Więc korzystałam, korzystałam, nie powiem.
E, ale, ale przyszedł taki moment, zegar biologiczny tykał e, i pojawiło się pierwsze dziecko. I po Barbarze wróciłam jeszcze na pół roku, jak ona miała pół roku, miałam taki książkowy półroczny urlop macierzyński i po tych sześciu miesiącach wróciłam normalnie do pracy, ale już czułam, że to do końca nie jest trochę moje miejsce. Już ta tematyka, no wiesz, jak już byłam mamą, tutaj karmienie, tu pieluchy, a dalej jestem, wiesz, justą biegającą po klubach z mikrofonem Wiwki, to tak trochę, trochę czułam taki wewnętrzny zgrzyt. A też były takie czasy, że ta nasza stacja Viva Matka powoli się kończyła, już tych programów lokalnych było coraz mniej, wyniki oglądalności już nie były takie, więc my też, prezenterzy, wiedzieliśmy, że kierunek jest taki, a nie inny, żeby nas się tak powoli pozbywać.
Mhm.
Więc ja wiedziałam, że coś muszę sobie ogarnąć, a że e, nie miałam nigdy takiej osobowości, Boże, tak strasznie dużo mówię, to ja tak mam mówić, tak?
Ale to jest ciekawe. <laughs>
Dobra. <laughs> A że nie mam takiej osobowości, żeby tam, wiesz, walić drzwiami i oknami, że tutaj trzeba się spotkać z tym, tutaj się trzeba umówić na lunch, na kolację, żeby być w tym programie. No to ja tak nie potrafię.
Dobrze, że powiedziałaś, jak to wygląda, a nie, że masz talent i cię wszyscy chcą.
Ja tak, ja tak, ja, ja, ja tak nie umiem, a wiem, że są tacy, którzy tam dobrze kombinują, z kim się, umieją się zakręcić, dokładnie.
<laughs> Umieją się zakręcić.
To tak spotkałam się z moją kumpelą, która była moją producentką w Wiwce, a później pracowała w T V N-ie i mówi, słuchaj, ty weź załóż vloga. Ja mówię, no dobra, tak, przecież ja muszę założyć vloga. Że tak powiem, umiem gadać, mogę gadać do kamery, nie mam z tym żadnego problemu, nie czuję się skrępowana i tak dalej. Byłam też później już, jak tych programów było coraz mniej w stacji Matce, to my, tacy bardziej ogarniający prezenterzy, dostaliśmy szansę bycia też producentem. Więc pracowałam też później już pod koniec prezenterskiej kariery, pod koniec, Boże, wróć, po drugiej stronie kamery, więc ogarniałam programy, więc liznęłam trochę montażu, wiedziałam, jak to wygląda właśnie od kuchni, więc sobie myślę, kurczę, no co, ja nie nagram takiego vloga?
Mhm.
No nagram. Wiedziałam też, że umiem tam cięcie, cięcie, jakoś to, to tam skleję, złożę, a że miałam też no, kumpli montażystów, więc grzech nie skorzystać z tej wiedzy, więc dzwoniłam, pisałam, jak miałam jakiś problem. No i tak wszystko ogarnęłam sama, nauczyłam się tego montowania, nagrywania i powstał kanał na YouTubie. Tylko że ja przez bardzo długi czas nie wiedziałam, o co chodzi w tym YouTubie. Wyobraź sobie, weź sobie skumaj teraz akcję.
Znaczy, słuchaj, ja nie wiem i dopiero się wszystkiego uczę, więc w ogóle osoby, które do mnie przychodzą z takim stażem jak ty, które już działają, to jest dla mnie inspiracja i taka nauka właśnie, jak to wszystko ogarnąć. Jak ja nagrywam filmik, to muszę dogrywać, że trzeba w ogóle na końcu powiedzieć, że hej, subskrybujcie mój kanał i oglądajcie, tylko no to moi goście <laughs> dobrze, że mnie uczą.
<laughs> Ale widzisz, a teraz to na początku trzeba to mówić. No. <laughs> Ale ja też o tym zapominam. Ja też o tym zapominam.
Subskrybujcie kanał.
Subskrybujcie, dokładnie.
Ale najgorsze, jak mam powiedzieć łapki do góry, bo trochę czuję żenadę, jak o tym mówię, ale okej, łapki do góry.
No wiem, wiem. Ja, ja zawsze mówię kciuki, jakoś tak yy, Bardziej po polsku, także kciuk, kciuk. No, ale poczekaj, wracając do akcji, wyobraźcie sobie, że ja kojarzyłam, że YouTube to te pieski, kotki, śmieszne filmiki, jakieś tam pranki, la la la. I robiłam coś takiego, że jak miałam nagranego vloga, to dla mnie YouTube był tylko narzędziem, żeby go embedować na stronę. I przez rok chyba tak robiłam. Oczywiście też pracowałam jako producent, więc traktowałam to tak trochę po macoszemu, nie nagrywałam regularnie. I tak mówię, nie, no kurna, takie robię fajne te filmy, wiadomo, nie? E, <laughs> każdy chwali swoje dzieci, ale one się w ogóle nie oglądają, co ja robię źle, ja tego nie umiem.
Czyli też miałaś takie momenty.
O Jezu, ja pierwsze dwa lata takie miałam.
Bo wiesz, ja też, e, ja też tutaj Ciebie zaprosiłam, e, bo tak jak powiedziałam, znajome, ale znajome, które no, tak samo próbują swoich sił gdzieś i wiesz, i one jakby często, znaczy one, ogólnie ludzie często patrzą na tych ludzi, którzy już ileś tam lat działają i myślą sobie, że to wszystko tak się pojawiło, poszło.
Nie, trzy lata, słuchajcie, trzy lata, a nawet nie wiem, czy nie cztery.
Czyli za trzy lata będę mówić łapki w górę.
<laughs> Trzy lata, ale to też wynikało z tego, że po pierwsze miałam e, pracę, normalną pracę. E, byłam mamą, no jestem dalej, tak? Potem doszła Jadzia, potem Roman, więc no do tego ogarnianie dzieci, trójkę dzieci mam, no.
Ty masz trójkę dzieci? Gdzieś jedno zgubiłam.
E, <laughs> ogarnianie dzieci. E, no i też to, że byłam sama, tak? Sama nagrywałam, sama montowałam, sama robiłam wszystko, więc ogarnięcie tego wszystkiego powodowało, że no nie nagrywałam regularnie. E, I też właśnie dopiero jak skumałam, że to ten YouTube jest ważny, nie że blog, że embedowanie tego filmu. I jak odkryłam e, content tematyczny na YouTubie, że tam są treści wartościowe, że są też inne mamy, że są właśnie jakieś kanały poświęcone konkretnemu tematowi, mówię wow! <laughs> I później odkryłam, że to trzeba otagować ten film, że trzeba dać dobry tytuł, że co tam jeszcze, ta miniatura jest ważna. No i jak to odkryłam, to to był taki pierwszy, pierwszy taki moment przełomowy, gdzie, gdzie coś tam drgnęło. No a później e, miałam przyjemność wziąć udział w bardzo fajnym projekcie w Studiu Kobiet, gdzie była Karolina z kanału Stylizacje, no, która, słuchajcie, no, była dla mnie taką drabiną e, do tego YouTube'owego sukcesu. Karolinę chyba wszyscy znają, e, którzy są na YouTubie. Więc e, ten nasz taki cross na tym kanale Studia Kobiet no, mi bardzo, bardzo pomógł, nie ma co ukrywać. No a tak naprawdę, moja droga, i tutaj dochodzimy do tej trzeciej rzeczy, która e, pokazuje, że jak robisz coś na sto procent i to jest fajne, jak to jest z serca, to to musi zażreć. I dopiero, słuchaj, jak byłam w ostatniej ciąży z Romanem, czyli to było już ponad dwa lata temu, już byłam w takiej zaawansowanej ciąży, że w końcu zdecydowałam się rzucić w cholerę robotę yy, i zajęłam się kanałem na sto procent, to on dopiero wtedy tak naprawdę Moim, w moim odczuciu tak zażarł, zażarł.
Znaczy ja zawsze powtarzam i to jest święta prawda i to mnie uczyli akurat rodzice, od których miałam wielkie wsparcie, jeśli chodzi o moje wszelkie działania, bo ja w swoim życiu tylko dziewięć miesięcy pracowałam dla kogoś, tak to y, jestem totalnie na swoim i moi rodzice całe życie byli na swoim, bo są e, lekarzami i dlatego zawsze mi mówili, że poczekaj, że właśnie trzeba ten czas, tego czasu, ale liczy się ta systematyczność i też mi zawsze mówili, że własnym biznesem opiekujesz się jak swoim dzieckiem, musisz dać na sto procent wszystkiego i serca i nigdy nie ma tak, że jak będziesz to traktowała po omacku, to coś wyjdzie.
Mhm, dokładnie. Mhm.
Tutaj u mnie akurat, jeżeli chodzi o YouTube, jest o tyle też inaczej, że ja no, bardzo dużo innych rzeczy robię, bo ja akurat i pracuję z ludźmi, i szkole, i piszę książki, teraz trzecia moja wyszła i organizuję różne rzeczy, więc ten YouTube traktuję bardziej jako kanał, gdzie chcę siebie bardziej pokazać i pokazać też innych fajnych ludzi, dokładnie, których podziwiam, no ale mam nadzieję, że też tutaj jakby nie, jakby pokazuję też siebie i bardzo, tak jak mówię, autentycznie, więc też mam nadzieję, że to się ludziom spodoba.
Mhm. Kulisy też trochę Twojej pracy. Ja jestem przekonana, ale to też jest fajne, co mówisz, że to też pokazuje, ile rzeczy tak naprawdę jest ogarni- do ogarnięcia, jeżeli tworzymy swoją markę, swój biznes, biznes online, bo niektórzy jak na to patrzą, to tak sobie myślą, ha, nagrać filmik do internetu, tam, ha, wrzucić zdjęcie na Insta. Ale tak naprawdę y, to zajmuje wbrew pozorom tyle czasu. Y,
Bo wiesz, o co może chodzi? To nie jest ciężkie, tylko to zajmuje czas.
to nie jest ciężkie. Tak.
To jest tak, jak ja często, jak właśnie przy promocji książek, ktoś mnie pyta, ale na czym jakby to polega nawet, co ty musisz robić? Prawda jest taka, że ja akurat mam książkę w wydawnictwie, no i dużo ode mnie też samej zależy, jak ta promocja się potoczy. I sam kontakt z dziennikarkami, przypominanie się im, proszenie o coś, z influencerami i tak dalej, powoduje, że to mi zabiera czas, po prostu.
Mhm.
To nie jest ciężkie, to mi zabiera czas.
Dokładnie. A jak jeszcze musisz skoordynować y, kilka takich rzeczy, jeszcze z odpisywaniem na maile, przygotowywaniem koncepcji, scenariuszy, z nagrywaniem, z montowaniem, no to robi się tego wszystkiego naprawdę dużo.
Dokładnie. Dokładnie tak, dokładnie, no także nad wszystkim trzeba niestety panować. A mało tego, tutaj jak ty mówisz, że sama kręcisz i jeszcze montujesz, no to w ogóle podziwiam, bo to trzeba mieć jakieś dla mnie nadprzyrodzone umiejętności.
E, to to akurat, to, to akurat jest do ogarnięcia, ale bardziej mam trochę problem, żeby coś oddać, że tak wiesz, to jest takie moje dziecko, to jest takie moje dziecko, że tak wiesz, mam takie poczucie pewnie w dużej mierze błędne, że, że, że ja to zrobię tak jak, tak jak być musi, nie?
Zosia Samosia.
Ale to też tak mamy właśnie a propos dzieci yy, i często mamy nie dają sobie pomóc yy, i ci tatusiowie wiadomo, że źle przewijają, yy, źle karmią, a babcia to to robi tak, a nie inaczej i czasami właśnie my sobie na to nie pozwalamy, żeby sobie dać pomóc.
Mhm. A ty sobie pozwalasz odpocząć przy trójce dzieciach?
Oj tak, pozwalam. Jeżeli chodzi o dzieci, to tutaj korzystam, naprawdę tutaj nie mam żadnych skrupułów.
Wykorzystuję każdą możliwą pomoc i taty, i nawet do rodziców, jak trzeba, to podrzucę, i też rodziców ze szkoły, więc naprawdę tutaj to nie mam problemu.
Mhm. A powiedz mi, jakie masz plany dalsze, takie swoje rozwojowe?
Oj, trochę mam tych planów, ale też ostatnio em, tak się troszeczkę zatrzymałam, bo miałam w głowie taką presję, że ja muszę więcej, że ja muszę lepiej, e, że powinnam e, zrobić coś poza nagrywanie, że powinnam mieć jakiś swój produkt. Teraz wszyscy wydają książki, e-booki.
Książki jak książki, e-booki.
No właśnie, e-booki, że powinnam mieć jakieś swoje namacalne produkty. I okej, to wszystko jest super fajne, ale, ale ja już się nie wyrabiam z tym, co mam teraz do tej pory i...
Znaczy Justyna, ty masz trójkę dzieci. To jakby, wiesz, to trzeba też o tym mówić.
<laughs> No tak, ale, ale widzisz, ale wpadłam właśnie w taką, w taką presję i w taki, wiesz, w taki wir i widząc dookoła, co się dzieje, że sobie myślę, Boże, ja też muszę, ja też muszę i tak, wiesz, coś tutaj opracuję, coś napiszę, tu jakaś koncepcja, ale to ciągle nie idzie do przodu i sama zaczęłam sobie robić wyrzuty sumienia i tak teraz właśnie doszłam do takiego momentu, że mówię, nie, stop, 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 to nie może tak wyglądać. Więc na razie
A wiesz, czemu biorą się takie wyrzuty sumienia? Bo się porównujemy. I porównujemy się do osób, które teoretycznie może mają inne warunki niż my, ale my chcemy być takie jak one.
tak, oczywiście. Tak. Tak.
I tak samo jest na przykład, tak jak mówisz, że z różnymi produktami. E, no tak, ale pytanie, czy te osoby mają trójkę dzieci, <laughs> do którymi się trzeba zająć, czy te osoby, jakie, wiesz, ludzie na przykład często zapominają, jakie osoby mają też wsparcie pieniężne na pewne rzeczy.
Dokładnie, no.
E, I no właśnie, i najprostszy przykład, tak samo jak się porównujemy, że ktoś po porodzie wygląda tak, a ja nie tak, a najczęściej porównujemy się do pań, które na przykład ćwiczą całą ciążę, no to nie dziwne, że później są w dobrej formie.
Te, mhm. Myślę, że tutaj y, ten parenting i macierzyńskie historie to jest, oj, bardzo trudny temat i bardzo e, łatwo ulec różnym stereotypom i wpaść w taką em, pułapkę porównywania się właśnie, że ta wygląda tak, a tej dziecko śpi, a tej nie śpi.
Doświadczyłaś,
Te same pytania, które my sobie sami robimy, tak? A czy twoje dziecko to już przesypia całe noce? E,
a powiedz, doświadczyłaś tak zwanych instamatek?
e,
Czy raczej Instagram to w ogóle oddzielny jakby taki kanał i tam...
mm, Insta, Instamatek nie, ale myślę, że u mnie też na Instagramie nie ma jakichś kontrowersji, nie ma też takich tematów, które mogłyby e, wywołać lawinę przeróżnych komentarzy, więc tutaj spoko.
Mhm.
E, na YouTubie troszkę, ale też bez przesady. Myślę, że jakoś mam takie wielkie szczęście do ludzi, którzy mnie oglądają i obserwują. E, to są tacy wspaniali ludzie, naprawdę uważam, że mam cudownych widzów. E, mam od nich duże wsparcie, dużą energię, dużą motywację, że jakoś tak udało mi się nie ulec temu wszystkiemu.
I sobie jakby radzisz, nie, no mówię, ja jestem pełna, ja jestem pełna podziwu, bo yy, wiesz, dla mnie kiedyś to też wszystko było takie, tak jak powiedziałaś, że co to takiego, ale z drugiej strony yy, i dlatego się za to wzięłam, na przykład za YouTube'a, yy, ale zobaczyłam, ile to czasu zajmuje i jaka jest do tego cała organizacja, więc mówię, jeszcze jak masz tutaj dzieci, wszystko inne, to chylę czoła, co do rozwoju tak samo. Yy, nie, jakby nic nie musisz, to na pewno.
Tak.
I wiesz, i to, to jest też tak, że z tymi e-bookami ja mam wrażenie, że wszystkie są o tym samym i to też jest, one wszystkie są o tym samym i znaczy albo może ja źle myślę, bo czasem ja myślę, że coś jest po prostu tak logicznego, że jakby nie wiem, co jeszcze można o tym powiedzieć, ale jednak ludzie potrafią.
To prawda, już teraz na pewno. Dokładnie.
W każdym razie jakby ja podchodzę do tego tak, że nawet jeżeli są o tym, o tym samym, to jeżeli ktoś to kupuje, to dla tej osoby, która to wydaje.
Dokładnie.
Więc jeżeli Ty będziesz miała coś swojego stworzyć, tutaj mówię też do innych osób, które właśnie twierdzą, że jak teraz to nigdy, bo inni to zrobili, to nie tak działa. Jeżeli Ty dalej będziesz konsekwentnie budować swoją markę jako dziesięć minut spokoju, to na pewno za Tobą ci ludzie, nawet jak wydasz swój, swój produkt, to oni pójdą dla Ciebie, a nie nawet dla samego produktu.
Właśnie o tym też gadałam z moimi koleżan- koleżankami blogującymi i vlogującymi, że każda z nas ma taką swoją mikrogrupę odbiorców i to co z tego, że już było dziesięć przepisów na owsiankę, ale może mój jedenasty właśnie będzie tym, który porwie moich widzów.
Ale może tak y, pokażesz tą owsiankę, jak ją robisz, że ktoś się ogólnie podjara tym, jak to pokazujesz i będzie chciał od Ciebie zjeść tą owsiankę. No to na tym, tak, na tym polega, bo każdy, wiesz, każdy znajdzie dojście do jakby swojej tej grupy docelowej.
Tak.
I, i to też trzeba brać pod uwagę, że też nie wszystkim, nie wszystkim będziemy dookoła pasować.
Oczywiście.
Więc jedni, wiesz, to zhejtują, inni coś powiedzą, ale z drugiej strony już jak tak mówić, mam mówić to o mądrościach też od mojego taty, to też mi zawsze powtarzał, że nie hejtuje się tych, którzy nic nie robią.
Mm.
Więc jeżeli ktoś ma jakiekolwiek pretensje, ja się też nauczyłam, jeżeli chodzi o taką pracę nad hejtem, to patrzę, czy ta osoba, która mi tak powiedziała, co ona takiego robi, żebym ja na przykład mogła być z niej dumna. I wtedy jak na to patrzę, to stwierdzam, że naprawdę nie ma się czym przejmować.
Dokładnie.
Oczywiście przejmując się wcześniej, bo jak słyszę, że ktoś się nie przejmuje, to wiem, że kłamie, bo nie wierzę, że ktoś ma w dupie totalnie yy, opinię.
Każdy się przejmuje, każdy się przejmuje. Niesamowite jest to, jak, e, nie wiem, jest film, zdjęcie i dostajesz e, dwadzieścia komentarzy, sto komentarzy, które są super e, pozytywne i wystarczy ten jeden, który, który może nawet nie jest jakiś, nie wiem, turbo obraźliwy, ale jest tam taka lekka szpilka w oko i, i co?
A zawsze tak jest.
I ty się skupiasz tylko i wyłącznie na tym jednym komentarzu. To jest, mnie to, no właśnie mnie to zadziwia, jak ten nasz mózg i jak to wszystko jest skonstruowane właśnie, że to nam zostaje w głowie, że się porównujemy, że ciągle czujemy taką presję, że Dzisiaj nie jest łatwo.
Ale to tak jest zawsze. Nie jest w ogóle łatwo i też dlatego tutaj jakby pociągnęłam ten temat, bo jednak będąc osobą, e, widzisz, czy na YouTubie, czy na Instagramie, podlegasz cały czas tej ocenie. Ostatnio sobie tak szłam i o tym myślałam w kontekście tego, co robię, że, że te książki, że tutaj, że YouTube, że e, zaraz też jakby inny taki projekt, gdzie będę na świeczniku, czytaj, będą mnie oceniać ludzie. I normalny człowiek tego nie zrozumie, jakie to jest e, ciężkie tak naprawdę, że cały czas musisz przetrawić to, że ktoś będzie i w dzisiejszych czasach, kiedy jest ten internet i wszystko jest takie proste, będzie mógł Cię obrazić albo będzie mógł, wiesz, powiedzieć coś złego.
Mhm. Mhm.
Druga sprawa jest taka, że robiąc różne rzeczy, tak jak Ty robisz filmy, dajesz oprócz tego, że czas, energia, to jeszcze dajesz temu serce i chcesz, żeby to komuś, wiesz, było fajne, było rozrywką, posłużyło i nagle ktoś mówi, że to jest gówno. I to też jest przykre bardzo, bo ktoś obraża jakby ten cały Twój wkład, czyli te wszystkie emocje, które Ty włożyłaś w coś takiego.
Mhm.
I to jest naprawdę ciężkie i myślę, że to jest tak naprawdę najcięższe, jeżeli chodzi o to taką pracę. Niektórzy nie uważają tego za pracę, ale to jest jednak praca, gdzie masz, jakby dajesz całego siebie gdzieś.
Ale znam też takie osoby, które mają tak duże poczucie własnej wartości, mówię tutaj oczywiście w pozytywnym kontekście, że te komentarze, no wiadomo, że gdzieś tam może reagują, ale większość po nich spływa.
Ja myślę, że, że są takie osoby, yy, bo też znam, ale też wiem, że one wcześniej z kolei wykonały tą pracę, żeby być w tym miejscu, gdzie są teraz.
Tak, tak. Mhm, oczywiście.
Że to nie ma tak, że ktoś się rodzi, mam w dupie, tylko to musisz też i dostać parę razy, yy, skopa i po prostu leżeć i później się podnosisz i wtedy jesteś silniejszy.
Ale też dużo zależy od wychowania i tego, co się wynosi z domu.
To też jest prawda. Chociaż ostatnio, bo się śmiałam, bo cały też miałam swój odcinek i podcast na temat, na temat samoakceptacji i tam jakby no, ja pracuję też w ośrodku psychoterapii i coachingu, więc psychoterapeutami non-stop się stykam i oni właśnie często mówią, że wszystko zależy od dzieciństwa i tam wiadomo, mama, tata, wszystko. A ostatnio i, i zawsze wiadomo, jest taki przykład, jak kiedyś mówiła Doda, że rodzice zawsze jej mówili, że jest wielką gwiazdą i dlatego ona w siebie tak wierzy.
No!
Ale z kolei ostatnio e, przyszła e, do mnie osoba, którą e, właśnie powiedziałam, że jakby coaching nie jest dla niej, że ona jednak e, tutaj praca terapeutyczna jest potrzebna i ta osoba mi powiedziała, że przez to, że jej rodzice zawsze mówili, że ona osiągnie sukces, jak teraz ma porażkę, to nie może tego po prostu przeżyć, bo czuje, że innych zawiedzie. Więc tak mówię do niej, ty jesteś nieksiążkowa w ogóle, <laughs> a przynajmniej nie tak, jak ja wcześniej słyszałam. Ale to jest, to jest praca, e, tak, to jest, no to jest praca nad sobą i w ogóle wiele zależy od domu, od, od ludzi, którzy nas otaczają, jakie mamy wsparcie.
Super jest to, że mamy dzisiaj świadomość tych wszystkich rzeczy i to, że idzie się do psychologa, na terapię, jest czymś tak normalnym jak pójście do sklepu po bułki.
i że chcemy nad sobą pracować. To jest spoko.
Znaczy, wiesz co, Justyna, mam nadzieję, że oprócz ludzi z Warszawy czy z większych miast obejrzą to też inne osoby z mniejszych miast, bo dla nas tak, jesteśmy świadome i mamy do tego dostęp, a inni właśnie w mniejszych miastach jeszcze się wstydzą i boją.
No też racja.
I chcę Wam powiedzieć, jeżeli są takie osoby, że właśnie to nie jest wstyd, bo wstydem to jest siedzieć i czekać i nic nie robić, a jednak odwagą, i zawsze mówię to też i moim klientom, którzy chcą działać i do mnie przychodzą zamiast mielić pomysły przez dwa lata i nic z tym nie zrobić, że to już jest wygrana, że idziesz z kimś o tym pogadać, wyrzucić to z siebie, bo to jest właśnie no, na plus wszystko, że ty chcesz się zmieniać i chcesz nad sobą pracować, więc y, tylko jak powiedziałam, no my to wiemy, my jesteśmy świadomi, ale inni jeszcze się wstydzą.
Tak, i nic nie robić. Mhm.
To tak jak ja mm, też nie jestem z Warszawy, jestem z Białegostoku, może to nie jest jakaś wieś, Białystok kocham, ale <laughs> chodzi o to, że jakby jak był sam ten mój początek i powiedziałam, że biorę się za tą pracę z ludźmi i coaching, to usłyszałam, że lepiej pójść i pobiegać dookoła domu, zamiast od razu iść i komuś, wiadomo, z kimś rozmawiać, więc no ale nic, ale widzisz, i tak samo y, we mnie nikt nie wierzył prawie, a jestem tu sobie z tobą gadam i później będzie, będą mi wszystkie koleżanki zazdrościć i powiedzą, jak ty to zrobiłaś?
Ojej, no coś ty.
Więc trzeba po prostu, puenta jest taka, Justyna, że trzeba robić swoje, więc ja trzymam kciuki, ty rób swoje, nie poddawaj się i rozwijaj się w swoim tempie i rób to, jak ty chcesz robić.
Dziękuję bardzo. Czy mam rozumieć, że już zmierzamy do końca?
Tak, zmierzamy już do końca, niestety, i teraz, i teraz Justyna, jest ta końcówka, kiedy mówię, kochani, subskrybujcie mój kanał, łapki do góry, śledźcie oczywiście Justynę, czyli dziesięć minut spokoju.
O nie, czuję niedosyt. <laughs> Dziękuję bardzo.
Zaglądajcie tutaj do mnie i w komentarzach dawajcie znać, kogo byście chcieli zobaczyć na mojej prywatnej kanapie.
Uuu, to ja...
<laughs> Czy ładnie?
Pięknie, w ogóle super. A ja jeszcze raz dziękuję za zaproszenie. Też trzymam kciuki za Ciebie, bo Ty tak mówisz, że mnie podziwiasz, a ja mogę równie dobrze odbić piłeczkę, bo tych Twoich aktywności i działań jest naprawdę całe mnóstwo i też mam nadzieję, że będziesz się w tym pięknie rozwijać.
To teraz sprzedam małą prywatę Tobie, że przed Twoim wejściem było mi bardzo przykro. Z racji tego, że wkraczając w świat YouTube'owy chciałam też zapraszać ludzi związanych z YouTube'em i jestem przez nich bardzo olewana i dla nich moje inne osiągnięcia nie mają takiego znaczenia, więc się...
Bo masz za mało subów. Jezu, to jest tak słabe.
Dokładnie, więc dajcie, dajcie mi, kochani, te suby, żeby te osoby, które tylko nagrywają, a nie chcą tu przyjść, jednak kiedyś przyszły.
To jest tak, to jest tak słabe. Ale to wiesz co? Ich strata.
I dam im, dam im swoją książkę.
Ich strata. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Do zobaczenia.
Cześć.